Witam Was serdecznie na kanale To musi się udać. Słuchajcie, zjechałem sobie, bo chciałem w ogóle nagrać to i chciałem się odnieść, ale z racji tego, że amortyzator mi poszedł, to by stukało troszeczkę, więc postanowiłem zjechać na pobocze i się odnieść do paru rzeczy, do paru komentarzy, które były na moim kanale i też ludzie, którzy na live czasami przychodzą i wypowiadają się. Słuchajcie, mieliśmy wybory prezydenckie. I teraz tak, no dzisiaj taki odcinek na totalnym luzie, nie? Na totalnym, jak wiecie, buduję dom w Polsce i wracam do Polski. Także kanał głównie temu jest poświęcony, nie poświęcony polityce, więc prawdopodobnie ten odcinek nie będzie miał żadnych jakiejś większej publiczności ani zwolenników, co mnie tak za bardzo jakoś to nie przeszkadza, ani nie razi, ani ziębi, moi drodzy. Co do wyborów prezydenckich w Polsce, nie? Bo tak, bo o to tak, to mnie tak zabolało, jako ojc, jak sam jestem ojcem i sam mam jeszcze córkę, to mnie tak zabolało, że muszę to nagrać i puścić to w świat. Niech się dzieje wola Boża. Słuchajcie, ja się odnoszę do zwolenników Trzaskowskiego, nie? Także słuchać mnie tam inteligencja, halo, słuchać mnie tam inteligencja. Więc z inteligencją macie tyle wspólnego, tak? Bo to, żeście szkoły skończyli i jesteście tacy elokwentni i w ogóle i piszecie rzecz z kropką i ukreskowane, nie zrobi z was ludzi, a podludzi. Ja już wam tłumaczę czemu. Bo ja się odnoszę, moi drodzy, do komentarzy, które padły pod małą córką prezydenta elekta, jakim trzeba być totalnym no, kretynem, nie? Kretynem, żeby dawać takie komentarze. Ja nie będę przytaczał, bo mi się żygać chce, jak w ogóle pomyślę o tym, nie? To mi się już żygać chce, jak myślę o tym. Ja bardziej przytoczę, kto takie komentarze dawał, nie? Ta inteligencja, jak to można nazwać w ogóle inteligencją? Matki przede wszystkim, matki, tam prawdopodobnie żony, babcie, bo przejrzałem sobie sekcję komentarzy, dramat, dramat. To wy, matki takie piękne i w ogóle idealne wręcz powiem, nie? To wy się nadajecie, nie? Do tarcia chrzanu, do tarcia chrzanu się nadajecie, moi drodzy. Wy musicie, ten wasz tok myślenia musi wejść na tor odpowiedni. Rozumiecie? Odpowiedni tor. Tor. Nastały czasy, a wiemy, jakie mamy czasy, nastały czasy, że na dzień dzisiejszy trzeba zawsze wybrać mniejsze zło. Tak? I musicie coś zrozumieć. Są czasy, w którym potrzebujemy prezydenta, który tupnie nogą. Ja wolę iść do lasu na ustawkę z Trzaskowskim, wróć, teraz to mu pochlebiłem. <laughs> Z prezydentem Nawrockim wolę pójść na ustawkę, niż Trzaskowskim iść. Co ja z Trzaskowskim zrobię? Nic nie zrobię, nie? Trzaskowski to długopis PO. I ja nie chcę, żeby tutaj, słuchaj, zaraz było, że kanał jest w ogóle o czym innym. Tym. Ja do tego po prostu musiałem się odnieść. I ja wiem, że ten odcinek pewnie nie będzie miał jakiegoś większego odzewu, jakiegoś większego grona wielbicieli i w ogóle, ale tu chodzi o coś innego. Tu chodzi o coś innego. Ja bym chciał tylko zauważyć coś, bo ja sam nie skończyłem jakichś wielkich szkół i w ogóle. Posłuchajcie mnie jedną ważną rzecz. Te wszystkie cieplaki, gdyby się cokolwiek wydarzyło w Polsce, tak? Ci panowie z rurkami, to oni pierwsi wyjadą z Polski. To ja wam gwarantuję. Pierwsi oni wyjadą z Polski. A ci kibice i ci wszyscy, którzy są ci źli, w waszym mniemaniu ci źli, tak? To oni zostaną. Oni się będą bili, tak? I to wy do nich przyjdziecie o to, żeby oni was bronili. Rozumiecie? Bo jak śpiewali na jednej z demonstracji, Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Ze słów do czynów, moi drodzy. Ze słów do czynów. Więc posłuchajcie mnie jeszcze raz uważnie. Zastanówcie się trzy razy, inteligencjo, trzy razy się zastanówcie, czy wy naprawdę tacy inteligentni jesteście, tak? Bo to, żeście skończyli szkoły, jesteście niedoradami życiowymi i potraficie tylko ubliżać sześcioletniej dziewczynce, która tak naprawdę cieszy się w ogóle towarzystwem, no nic złego nie zrobiła, nie? To wy właśnie jesteście, to jest wasza tolerancja, tak? To jest wasza tolerancja, trzymajmy się za ręce, kochajmy się w ogóle i będzie fajnie, tak? I w ogóle wszyscy razem i pralka z dużym praniem i w tej pralce wszystko pierzemy, nieważne, nie? <laughs> Nieważne, pierzemy wszystko. To jest wasza inteligencja właśnie i tym się właśnie różnimy, tak? Wy się boicie ludzi, którzy tak naprawdę w sytuacjach, których będą naprawdę kryzysowe, tak, to oni wam właśnie będą pomagali. Będą, ba, jakbyście nie zauważyli, bo tam ten ciemnogród to w ogóle nie widzi. To oni organizują tam między sobą jakieś marsze tam patrole obywatelskie, marsze, patrole obywatelskie i nikt im za to nie płaci, tak? To oni właśnie was będą chronić. I to do waszych takich tego ciemnogrodu, nie? Bo to jest ciemnogród, bo wyście gdzieś tam słyszeli, że on gdzieś tam coś robił. Niech pierwszy rzuci kamień z was, ten, który nic nie robił, nie? A do tych, słuchajcie, do tych polityków, jeszcze to, słuchajcie, do tych polityków, nie? Którzy tam opowiadałem o tych agencjach, że on przywoził kogoś do hotelu, tam Granda, czy to tam. Słuchajcie, wy sami z tego korzystacie. Wy sami z tego korzystacie. Słuchajcie, wy z tych usług korzystacie, rozumiecie? A opowiadacie takie bzdury. Nie róbcie z siebie idealnych, rozumiecie? Bo nikt w dzisiejszych czasach nie jest idealny. A liczy się człowiek, który wam pomoże w najgorszych chwilach, tak? A pomogą wam w najgorszych chwilach ci właśnie, których skreślacie, tak?
Tych, których skreślacie, mówicie, to patologia, że ta patologia będzie was broniła właśnie. Ta patologia, te cieplaki wszystkie wyjadą, rozumiecie? I musicie to w końcu zrozumieć. Zrozumiecie to musicie z tej bajki, bo to jest bajka, musicie z tej bajki w końcu wyjść. Musicie wyjść z tej bajki i zacząć żyć, tak? Widzieć, co się dzieje dookoła, bo wy jeszcze nic nie widzicie, nie? Wy widzicie najlepsza jest siła, nie? Siła internetu. A pocisnę sześcioletniej dziewczynce. No to jest dramat. Mi się żygać chce, żygać mi się chce, jak ja w ogóle... Jak ja bym was spotkał, to ja bym wam powiedział dosłownie, co ja o was myślę, nie? Dosłownie. Ja bardzo sobie tego życzę, wręcz powiem, żebym was spotkał w życiu realnym i żebyście mi tak przy mnie tak powiedzieli. Ja bym to bardzo chciał. Ja was bardzo szybko zweryfikuję. Naprawdę, bardzo szybko was zweryfikuję i bardzo szybko wam uświadomię wam, właśnie ten chłopak, który nie skończył żadnej szkoły, to wam uświadomi tak naprawdę o co chodzi. Także ktoś jest bardziej kumaty, to zrozumie przekaz, tak? Także słabe to było strasznie, słabe strasznie. Ja bym chciał się jeszcze odnieść właśnie do waszej inteligencji, bo to mnie ta inteligencja, to żeście szachmat zrobili niesamowity. No a jeszcze Donald to już w ogóle rozwalił system, zaprosił Murańskiego. Murańskiego zaprosił. Świadek, <laughs> najbardziej wiarygodny świadek. Heretyk PRL-u, heretyk PRL-u. Także panowie, nie róbcie cyrku, nie? Nie róbcie cyrku, bo już to tak się ośmieszyć, to wyście już nie potrafili. No, nie dość, żeście się ośmieszyli z tym Muranem, to żeście się ośmieszyli ta cała inteligencja, nie? Te matki, nie? Te matki Polki, nie? Równość, rodzina i to bla, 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 te historie, te matki w tych komentarzach. Czy wam nie jest wstyd, ja się pytam, czy wam nie jest wstyd w ogóle brać udział w takim cyrku, nie? Czy wam nie jest wstyd? Opowiadacie o świecie, którym nie macie jakiegoś pojęcia w ogóle, tak? Ja wam chcę was jeszcze raz uświadomić. Ci, których skreślacie, uważacie, że oni są kibicami, oni są w ogóle chuligani, oni są w ogóle... Oni będą was bronić. Uwierzcie mi, że jakbyście szli sobie ciemną ulicą i byście stali gdzieś z boku, i ktoś by was zaatakował, to oni by wam właśnie pomogli, nie? Bo nie wszyscy są kolorowi, że tak powiem, nie wszyscy są święci i w ogóle, tak? Także żeby nie było, bo ja sobie zdaję z tego sprawę, że tam ludzie czasami, słuchajcie, czasami opowiadają tak, o, to chłopie, przecież to bandyci, bo to. Panowie, moherowe berety. <laughs> Do pionu, do pionu, przestańcie fantazjować, tak? Przestańcie fantazjować, bo to jest dramat. Ja tylko się tak pokrótce uniosłem troszeczkę, bo mnie to gdzieś tam we mnie siedzi i ja tak no, strasznie jestem uczulony. Sam mam córkę i ja wam powiem, że Że to strasznie boli takie rzeczy, że jak ktoś nie ma argumentów żadnych, konkretnych argumentów i sięga już po takie, wiecie, a uderzę w rodzinę, nie? Tu nie wyszło, to uderzę w rodzinę. To jest słabe, nie? Tak robią słabusze, tchórze i w ogóle to normalni o tym wiedzą, tak? Normalni, którzy mają jakieś zasady, jakieś morale, to wiedzą o tym. Także jeszcze raz chciałbym się odnieść, czekajcie was tutaj, bo ściemniło mi się. Jeszcze raz chciałbym się odnieść. Nie narzekajcie na swojego prezydenta, którego macie, bo w dzisiejszych czasach takiego prezydenta potrzebujecie. Nie słuchajcie tych historii, bo każdy z nas ma swoje za uszami. I ty tam, drogi hejterze, też masz swoje za uszami. Ty matko Polko, nie? Też masz swoje za uszami, nie? Też miałaś romanse na boku gdzieś pewnie, nie? Wszystkie jesteście święte, nie? I to najbardziej, to mi chodzi o tą inteligencję, nie? Ta inteligencję. No pokazaliście piękność, no pięknie, że się to pokazali. No nie mogliście bardziej obnażyć swojej głupoty. Swojej głupoty. Także jeszcze raz chciałbym nacisnąć jeszcze, tak mocniej pocisnąć. Nie proście, nie? Jak przyjadą panowie inżynierzy, nie? Inżynierzy i gdzieś was zaczepią, nie proście tych kibiców, żeby wam pomogli. Nie proście. Po co będziecie prosić? Przecież to są bandyci i bandytów się nie prosi. To są ludzie, których się boicie, tak? Nie proście ich o pomoc, nie? Uwierzcie mi, że nawet po tym, że co żeście powiedzieli, to oni tak wam pomogą, nie? To oni tak wam pomogą. Także więcej jakiegoś myślenia, tak? Więcej myślenia, bo to, że żeście skończyli szkoły, to nie znaczy, że jesteście <laughs> inteligentni. Pokazuję waszą głupotę, że musieliście skończyć szkołę, żeby coś osiągnąć. Bo w normalnym świecie, że liczy się charakter, nie osiągnęlibyście za wiele, bo macie za słaby charakter. Więc to, że wdrapaliście się po drabinie <laughs> kariery na gdzieś tam na szczyt, tak, to nie robi z was królów. Musicie to zrozumieć. Musicie to zrozumieć. Także troszeczkę refleksji, siąść na dupie, tak, w lewo, w prawo się odejrzeć na 4 literach, pomyśleć, pomyśleć, zanim co powiesz, coś powiesz i coś napiszesz, tak? Także to jest taki mój przekaz w bonusie na piątkowe popołudnie, tak? Z racji tego, że jechałem do mechanika, bo mi amortyzator padł, więc miałem to nagrać wcześniej, już wcześniej, co prawda to już jest chyba tydzień praktycznie po, miałem to nagrać wcześniej, ale pamiętajcie jedno jeszcze jedno na sam koniec. Nie oceniajcie ludzi, jak ich nie znacie. Nie oceniajcie ludzi, jak ich nie znacie. Rozumiecie? I nie wyprawiajcie sobie jakiejś opinii na temat jakiegoś środowiska, w którym nigdy nie byliście i byście sobie w życiu nie poradzili. Bo nie daj Boże, nie daj Boże, jak coś wybuchnie w Polsce, nie? Nie daj Boże.
To ci ludzie, którym właśnie cisnęliście, to oni będą bronili waszych matek, waszych babć, dziadków, wnuków, kuzynów, rodzinę. A te cieplaki, rozumiecie, w rurkach, to ja wam gwarantuję, że oni pierwsi pojadą. Bo oni powiedzą, że oni się nie będą, my się nie bijemy. My się nie bijemy, rozumiecie? Słuchajcie, inna sprawa, na szybko wam powiem, inna sprawa. Pamiętacie, co było robione, co było? Wyście może nie widzieli tego, co te cieplaki nie widzieli tego, nie? Pozdrawiam tam fanów Trzaskowskiego, nie widzieliście tego. Widzieliście, co zrobił ten student w Warszawie, co no, wziął tą siekierę i zrobił z tą panią tam drastyczne takie sceny. Widzieliście to? Tak? A widzieliście tych profesorów za oknem, jak nagrywali, co mówili? Jak nie widzieliście, to sobie zobaczcie. Bo co to trzeba mieć w głowie, co to trzeba mieć, jakim tempem trzeba być, żeby stać za oknem, rozumiecie? Stać za oknem, gdzie to było dosłownie 50 metrów. Ja mam ten filmik gdzieś, mam go specjalnie go ściągnąłem, bo muszę mu tą inteligencję, nie? Tą całą inteligencję, chcę obnażyć tą głupotę i tą inteligencję. Nagrywać chłopa, który morduje, znaczy już znęca się już nad ciałem osoby, a oni stoją. Oni stoją. Uwierzcie mi, gdyby tam stała jakaś grupa kibicowska ze 4-5 osób z jakiejś tam bojówki, tak? Gdzie się walą na maczety, biją się, no jest ogień. 5 minut i tego chłopa by na niej nie było. Już nieważne, że już nie byłoby nawet kogo ratować, ale by go poskładali w 5 minut, rozumiecie? A ta inteligencja tylko potrafi wziąć telefon i nagrywać, nie? Albo pisać na jakichś tam Facebookach, jakichś tam innych rzeczach, potrafi tylko pisać, tak? Nic by nie zrobiła, nic, totalnie nic by nie zrobiła. I to, co ta osoba powiedziała, tam nagrywała, nie? Jak się ja nawet tego nie będę przytaczał, nie? Nie będę tego przytaczał. Dla mnie to jest obrzydliwe i chamstwo. Także wy prostaki, bo to wy jesteście tymi prostakami, którzy skończyliście nie wiadomo jakie szkoły skończyliście, rozumiecie? A nagrywacie telefon, nagrywacie morderstwo, nagrywacie i co? Wytłumaczcie mi jedno. Jak ten film znalazł się w internecie? Że jeszcze go wrzucacie do internetu, tak? Wy pomyślcie tą pustą głową troszeczkę, pomyślcie tą pustą głową. Ja bym tak tutaj mógł mówić bez końca. Ale ja sobie to już odpuszczę, ja sobie nerwów nie będę psuł, nerwów nie będę psuł, bo ja nie wrzucam wszystkich do jednego wora, ale większość tej inteligencji to są zwykłe prostaki, prostaki i chamy, nie? Prostaki, chamy, panowie, panie lekkich obyczajów, panowie lekkich obyczajów, także tam jest jeden wielki cyrk, tak? Jeden wielki cyrk, tylko dlatego, że skończyli jakąś szkołę, to uważają się za mądrzejszych, rozumiecie? Także ja tylko tak na szybko tylko chciałem powiedzieć, bo się już unoszę, więc będę kończył tę moją ciętą ripostę, bo mógłbym tak mówić bez końca, bez końca, więc serdecznie zapraszam, słuchajcie, na kanał To Musi się udać, gdzie ja buduję swój dom i wracam do Polski po 19 lat, co ja z tym 15, 19 latach i staram się pokazać, że naprawdę warto wracać do Polski, bo z Polska, z której ja wyjeżdżałem, to był dramat. Ale do Polski, której ja wracam, nie jest kolorowo i kolorowo nie będzie, ale będę w domu. U siebie, w domu będę. Rozumiecie? Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko i cóż mogę więcej powiedzieć. Zachęcam do subskrypcji kanału, To musi się udać. Będzie mi niezmiernie miło. Także pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się, a ja lecę do mechanika. Także taki macie w bonusie dzisiaj na kanał, To musi się udać. Trzymajcie się brygada, pozdro byki, ja lecę na mechanika.